Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Kolejne czytanie z serii Wybierz kartę bądź zestaw kart. Przed momentem nagrałam, w jaki sposób on, ona mnie postrzega, w jaki sposób o mnie myśli. Zachęcam, żeby sobie tam spojrzeć. A teraz zobaczymy na taki ważniejszy chyba aspekt, czy ta znajomość już jest skończona, czy nasze drogi jeszcze się zejdą, czy to już jest definitywny <clears throat> koniec. Bardzo proszę sobie znowu wybrać talię. I jeszcze jedną, której teraz do tej pory nie użyłam. No może spróbujemy tak. Także jeden, dwa, trzy macie do wyboru. Dam Wam momencik. Proszę się teraz zdecydować. Za momencik rozłożę te karty i wracam do Was. Jeszcze raz, czy nasze drogi się jeszcze zejdą, czy to jest definitywny koniec? Ok, kochani, już do Was wracam z rozłożonymi kartami. Po trzy karty wyjęłam. Jeszcze raz przypominam, czy nasze drogi się jeszcze zejdą, czy to już koniec. jeden, dwa, trzy. Wybór należy do Was i zaczynamy od jedynek. Co my tu mamy? Kapłan, król buław i cesarz. Tutaj to wygląda na sprawy małżeńskie. E, sprawy małżeńskie. Ja tu widzę w ogóle małżeństwo wokół Was. Mm. Ja dopytam o te karty, bo to nie będzie takie czarno-białe tutaj, ale mamy kartę kapłana i cesarza. To są gdzieś tam silnie związane z tradycją, z ojcem, mężem, osobą, która gdzieś tam sprawuje kontrolę nad nami, relacje, czyli jeżeli tutaj partner bądź partnerka się przedstawiają, no to są to silne osoby, umówmy się. Natomiast wokół tego nam się pojawia ten król buław i um- trzeba się umówić znowu, <laughs> że tutaj może być jakiś romans, czyli tak zwany skok w bok. Natomiast ja widzę, że jednak tradycja i gdzieś tam zobowiązanie, które ta osoba wzięła na siebie, wygra, zwycięży tutaj. Chociaż po drodze może zdarzyć się jakiś romans, może zdarzyć się właśnie przerwanie tej tradycji. Może być też tak, że niektórzy wezmą tutaj rozwód i to jest, będzie definitywny koniec, ale właśnie dlatego ja dopytam. Właśnie dlatego ja dopytam. Macie tu trzech bardzo wpływowych mężczyzn bądź trzy bardzo wpływowe osoby. Kapłan i piątka mieczy. Ktoś tu złamał przysięgę. Ktoś tu złamał przysięgę. Tak to czuję. Król buław i szóstka denarów. Czekamy jakby na wynagrodzenie. Czekamy, aż ta osoba da tyle, ile my mamy poczucie, że od siebie dajemy. I cesarz. Karta barana.
Ale jest pustelnik, kochani. Ale jest pustelnik jednak wokół tego. I te, teraz tak, jeszcze wieża w tle. Dobra, nie jest to bardzo jednoznaczne. Natomiast jeżeli nie ma tutaj panny zodiakalnej i nie pytacie o pannę zodiakalną, to najprawdopodobniej drogi się rozeszły bądź rozejdą. Czasem jest tak, że jedna strona bądź druga, bądź obie naraz dążą do realizacji siebie. Jeżeli związek w jakiś sposób staje na drodze, jakkolwiek ogranicza, bo często, umówmy się, związek może być ograniczeniem, szczególnie dla takiego wolnego ducha jak król buław, to, to niestety tutaj to, co sobie obiecaliśmy i przysięgaliśmy, nawet przed ołtarzem niektórzy zostaje złamane. Na końcu mamy cesarza i pustelnika. Niestety, albo stety, bo może być tak, że może i dla Was lepiej, że ta znajomość raczej się rozejdzie. Wygląda na to, że jednak decyzja będzie bardzo mocno i konkretnie podjęta, że ja zostaję sam. Nawet jeżeli gdzieś po drodze jest jakaś nadzieja. Tak jak powiedziałam, dla niektórych może być skok w bok i wrócenie do, do tradycyjnego życia, ale i tak wokół tego związku widzę osamotnienie w jakiś sposób. Dlatego uważam, że w tym wypadku nawet pojawia się obok Was ktoś, tak to czuję, kto mógłby Wam zapewnić znacznie bardziej stałą relację bez tych wszystkich wyskoków. Jaką tutaj mamy radę dla Was? Cesarzowa. Jeżeli mamy tu jakieś kobiety, bardzo proszę postawić na siebie. Jeżeli Wy jesteście tym cesarzem, cesarzową i Wy tutaj podejmujecie decyzję, no to chyba najlepiej wiecie, czego Wam trzeba. I to wynika z... Widzę tutaj bardzo mocno, że ktoś będzie dążył do samorealizacji i poprzez to raczej odsunie się od tych spraw związkowo, relacyjnych bądź nawet małżeństwa. Ale mamy też parkę, prawda? Cesarz i cesarzowa, ale wokół tego jest pustelnik. I tak jak powiedziałam, jeżeli to jest jakaś panna zodiakalna, bardzo możliwe, że ta relacja przetrwa. Natomiast w innym wypadku mam wrażenie, że jednak obie strony w jakiś sposób postawią na to, żeby realizować siebie. I wtedy te drogi rozejdą się. Czy na zawsze? Trudno powiedzieć, ale to jest ten moment, kiedy lepiej postawić na siebie. Pozdrawiam. Dobrze. Co my tu mamy dalej wokół dwójki? Kapłanka, dziewiątka buław i czwórka mieczy. Jeżeli mam tutaj miłość, to to raczej jest miłość przeznaczona, przed którą niektórzy mogą się trochę bronić. W ogóle mam wrażenie, że bardzo możliwe, że, yy, że dwójeczki są teraz troszkę na zakręcie życiowym, gdzie walczą z jakimiś ciemnościami i to jest ten moment, kiedy raczej i tak muszą postawić na siebie i swój, swoje życie i, i, i siebie w ogóle w tym życiu, na tym świecie, ale już dopytamy. Kapłanka mi zawsze przedstawia miłość przeznaczoną, więc jeżeli mm, w jakiś sposób Teraz jest przerwa w tej relacji, przerwa w tym związku, być może jakieś kłótnie wokół tego się pojawiają. To nie wynika z tego, że się nie lubicie z tą drugą osobą, to nie chodzi o tą drugą osobę. Mam wrażenie, że tu chodzi o to, że albo wy, albo ta druga osoba walczy z jakimiś przeciwnościami losu. I to jest ten moment, kiedy potrzebuje dużo przestrzeni i, i gdzieś tam pobyć sama. Ale jeżeli to jest miłość przeznaczona, to nie jest definitywny koniec. Ja to widzę jako przerwę, ale już dopytam. Kapłanka i rycerz denarów. I teraz tak, niektórzy mogą intuicyjnie czuć, że coś mają do zrobienia, że to jest ten moment, kiedy nie mogą się angażować, ponieważ coś trzeba będzie załatwić, coś trzeba będzie zrobić. Dla niektórych osoba spod znaku ziemi się tutaj pokazuje, albo osoba też niezwykle zajęta. Trzeba dać przestrzeń tej osobie. Dziewiątka buław, rycerz buław. <clears throat> Przepraszam, nie rycerz buław, tylko rycerz mieczy. I tutaj rzeczywiście mogą być kłótnie i nieporozumienia, walka z tą drugą osobą. Czwórka mieczy i siódemka denarów. Jest tutaj pauza, jest przerwa, ale to nie jest definitywny koniec według moich kart. To jest konsekwencja pewnych nieporozumień, to jest konsekwencja obsesji trochę i, i stawiania na swoim. To jest konsekwencja tego, że dwie osoby mają teraz coś innego do zrobienia w życiu i to musi być wykonane. Ja tu widzę przerwę, ja nie widzę tutaj definitywnego końca, ja nie widzę tutaj absolutnego rozstania. Ja widzę, że jest moment zatrzymania, bo trzeba sobie pewne sprawy uświadomić, przemyśleć, ale też skupić się na sobie. Ja uważam, że jeżeli miłość jest przeznaczona, tak czy inaczej te drogi się jeszcze zejdą. A jaka jest tutaj rada dla Was? Tak, karta umiarkowania. Wy macie zadbać o swój nastrój, wy macie zadbać o siebie, wy macie odzyskać równowagę we własnym życiu. To jest tylko pauza. Proszę teraz nie zajmować się tą relacją, proszę teraz dać sobie spokój na momencik i zająć się swoim życiem. Czas i tak minie, zawsze to miejcie na uwadze, więc teraz jest ten moment, kiedy możecie uporządkować swoje sprawy i najprawdopodobniej, jeżeli ta druga strona też uporządkuje swoje sprawy, to może być tak, że w jakiś sposób do siebie wrócicie. Czy to będzie ta sama relacja? Trudno powiedzieć. Może być już i na innych warunkach. Natomiast y, tutaj potrzebna jest dojrzałość, której jeszcze, y, nie chcę powiedzieć, że brakuje, ale czegoś, może czegoś nie brakło, może życie akurat jakieś kłody wam pod nogi rzuciło, nieważne. Każdy musi teraz skupić się na sobie i nie zajmujcie się tym, żeby na siłę tego partnera przy sobie zatrzymywać, bądź na siłę go od siebie odpychać. Nic z tych rzeczy. Dajcie, zaufajcie temu, co się tutaj dzieje, bo kapłanka plus rycerz denarów mówi, że teraz macie coś do zrobienia. I wy wiecie podświadomie, że to, że teraz jest ta przerwa i tak dalej, że to się musi wydarzyć, żeby każdy poukładał sobie swoje sprawy. Zaufajcie temu. Pozdrawiam. I trójki. Czy te drogi się jeszcze zejdą, czy to jest definitywny koniec? Rycerz mieczy, proszę zobaczyć, i czwórka mieczy. To są karty, które pojawiły się i tutaj, ale jest wokół tego też król kielichów. Czyli jest tutaj e, uczucie, ale jest też wyniosłe ego. Oj, nie mieszczę się, to nic. Jedynki już były, więc się trochę przesuniemy.
Żeby było widać trójeczki. Czyli widzę tak, widzę zrozumienie, widzę, mm, widzę dojrzałą miłość, ale widzę też moment, kiedy trzeba sobie dać pauzę, to jest to, że jest jakaś pauza. To nie, to nie musi być definitywne, ale tutaj było dużo napięcia, dużo kłótni, dużo spontanicznej energii obsesji, tylko nie wiem, czy to jest obsesja tego partnera na punkcie swoim, czy to jest obsesja jeszcze jakaś inna. To może być ktoś spod znaku bliźniąt, może być też waga i wodnik, dlatego ja dopytam. Bo jest potrzebna pauza, jest potrzeba w ogóle rekonstrukcja swoich sił, tak to czuję. Co my mamy obok tego rycerza mieczy? Sprawiedliwość. Mogło być troszkę za dużo słów powiedzianych, mogło tak być. Natomiast brakowało, bądź brakuje tutaj albo u jednej strony, albo u drugiej, albo w ogóle w tej relacji równowagi. Trzeba było odzyskać równowagę. Tutaj mamy na szali serce i mamy na szali piórko, mam wrażenie, ale często jest to rozum versus serce. I o ile tutaj uczucia są, albo były, to też sobie sprawdzimy, król kielichów i rycerz kielichów, czyli najprawdopodobniej są nadal mm, żywe i są y, może już tylko we wspomnieniach, bo, bo jest jednak tutaj jakaś pauza. Tu są emocje, tu, tu są uczucia, tu, tu jest mm, w jakiś sposób zrozumienie siebie wzajemne, natomiast tak jak mówię, brakło równowagi i tutaj ktoś mógł, mm, szczególnie znaki powietrza, mieć problem z zaangażowaniem emocjonalnym, po prostu, że rozum takich osób jest ciągle gdzieś tam na pełnych obrotach. Stąd ta przerwa. Dlaczego mówię, że przerwa? Bo czwórka mieczy to nie jest odpoczynek na zawsze. To nie jest koniec jednoznaczny, to jest potrzeba uzdrowienia swojej sytuacji. No i mamy rycerza buław tutaj, czyli ja zakładam, że każdy w jakiś sposób z Was, czyli i Ty, trójeczko, która mnie słuchasz, i partner, bądź osoba, o której myślisz, potrzebowała tego, potrzebuje nadal tego czasu i przestrzeni dla siebie, bo brakło dojrzałości, umówmy się. Brakło również odpowiedzialności tutaj. Mam wrażenie, że osoby dwie mogły zrzucać na siebie swoje błędy, natomiast uczucie tutaj jest. I obok tego jest rycerz buław. Mam wrażenie, że niektórzy muszą zapłonąć na nowo. Mam wrażenie, że ten romans również może zapłonąć na nowo. I o ile przy jedynce to raczej był definitywny koniec, przy dwójce potrzeba teraz działania w pojedynkę, tak tutaj widzę duże emocje w tej relacji. Absolutnie duże emocje, być może brak równowagi. To jest tak, kochamy się i zaraz się nienawidzimy, prawda? Coś takiego tutaj widzę. Ale nie uważam, że to jest definitywny koniec, ale też nie mogłabym powiedzieć, czy ta relacja jest zdrowa. Na pewno jest miłość między mm, tobą, trójko, i między osobą, o którą pytasz. Na pewno są uczucia, na pewno są one dojrzałe, na pewno jest wokół tego no taki ścisk serducha, umówmy się, bo ten rycerz kielichów, gdyby on się pojawił sam, to bym powiedziała olejcie, olejcie to. Ale on się pojawił obok tego króla kielichów, to są duże emocje. To są naprawdę duże emocje. To są takie sytuacje, kiedy my po latach możemy spotkać daną osobę i, i ten romans jakby na nowo zapłonie. Nie mówię, że z dwóch stron, nie musi tak być, ale to, to jest ciągle z tyłu głowy. I teraz zobaczymy, jaka zrada w takim razie dla Was.
Dziewiątka kielichów. Przede wszystkim skupcie się na swoim szczęściu, na swoim nastroju. Przede wszystkim nie oczekujcie, żeby ktoś wam tutaj tę miłość w życie wprowadził. Dziewiątka kielichów mówi, że miłości, i może tak być, to była taka zazdrosna troszkę miłość, a że póki nie, nie będziemy pewni siebie w stu procentach, nie będziemy potrafili polegać na sobie, nie będziemy mm, kochać siebie z całego serca, to nie jesteśmy w stanie dać zdrowej miłości innym. I troszkę tak tutaj widzę. I tego brakło. Brakło tej równowagi. Mm, stąd były kuchnie, kłótnie, kuchnie. Stąd były kłótnie, stąd były przepychanki. To nie znaczy, że tej miłości nie było. To znaczy, że jej, ona była, ona była wszystkim. I no i właśnie, brakło tej przestrzeni. Obie strony tutaj muszą nauczyć się żyć w pojedynkę. To może zająć dużo czasu. Tu jest zresztą czwórka mieczy, czyli gdzieś tam energia uzdrawiania. Natomiast mamy tutaj e, powietrze, mamy tu ogień. Takie rycerze. Jest też woda, nie ma ziemi. Tak czy inaczej, to może zapłonąć na nowo. To uczucie spokojnie, ale tylko pod warunkiem, jeżeli każdy z Was będzie potrafił w pojedynkę żyć, każdy z Was będzie mógł szanować tą drugą osobę oraz każdy z Was e, postawi na siebie, ale w zdrowy sposób. Dojrzałość, moi drodzy. O dojrzałość tutaj chodzi. Nie mówię, że te, ta znajomość spotka się na nowo, ale jeżeli byłaby taka sytuacja, że w jakiś sposób wasze drogi się zejdą, te wspomnienia wrócą. To jest do odbudowania, albo może nawet na lepszej płaszczyźnie mogłoby się to zrealizować. Pozdrawiam.